Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hero Zero. Dzisiaj mamy kasyno. Kasyno jest, właśnie niepotrzebnie wziąłem misję, bo zaczniemy od kręcenia w kasynie. O, tutaj mam nawet 22 kręcenia, także spoko, mamy jeszcze jakiś event, obchody jubileuszowe, nie wiem z jakiej to okazji, ale tutaj nie grałem na PL10 3 dni i jak widzicie mam lipę. O, telefony alarmowe mamy, także spoko. Ogarnę na szybko sobie, co tu muszę ogarnąć, jak to zwykle zrobimy ataki, później przejdziemy do kasyna. Na drugim serwerze przejdziemy do kasyna. <clears throat> I taki szybki odcinek się postaram wam wrzucić, bo 5 dni kurczę nie było. No nie było, nie było, no cóż mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że teraz będą częściej. Czekajcie, muzyczkę sobie ściszę, bo mi napierdala w ucho. No coś, chwila, wezmę te... A, już mi słuchawki nie działają, pozdro. Chciałem sobie te takie dokręcenia od regulacji głośności na słuchawkach znaleźć, nie, na kabelku, ale jak się schyliłem głową w dół, to już mi przerwały, bo to są te zepsute słuchawki, gdzie jest mikrofon dobry, muszę zmieniać, jak nagrywam, nie, że na ten lepszy mikrofon, bo tamten w nowych słuchawkach jest gówniany. To teraz muszę ściszyć głośniki, bo może być słychać na odcinku to, a nie chciałbym jakby dźwięk z głośników wszedł, bo brzydko by to brzmiało. Ostatnio chyba tak było, bo miałem problem, że mi w ogóle jakby z komputera dźwięku audio nie wychwytywało, tylko z mikrofonu, który brał głos z głośników, nie? No i to tak brzydko brzmiało, kurwa, jaki dźwięk podwodny taki, nie? Jakby głośnik wrzucić do wody i on sobie tam plumkał. Zrobimy jeszcze ataki. Tego eventu nie robię, szkoda, bo tam wspomka na 7 dni chyba na misję jest. Ta za oponki, minus 50%, także spoko by było, chociaż tu i tak misji nie robię. Znaczy nie robiłem ostatnio. Dzisiaj już, nie wiem, chyba ze dwa paski nawet zrobiłem, nie wiem. Ale trenów sporo zrobiłem, chyba z 30. Ale teraz mam nadzieję, że to inaczej będzie wyglądać. Co chciałem powiedzieć, bo miałem dzisiaj coś do poruszenia, jakiś temat. Nie wiem, ale powiem wam, że niedługo jest Dzień Babci, także pamiętajcie. W poniedziałek dokładnie, jak coś. O czym chciałem powiedzieć? Nie pamiętam, powiem wam. Nie pamiętam. Możemy pogadać o kasynie. Kasyno chyba jest zajebiste, nie wiem, jeszcze tam nie wchodziłem od kiedy jest, powiem wam. Do niedzieli włącznie z tego, co się informuje jest, takie info dostałem. Jak się mylę, to nie na mnie. Nie na mnie proszę naganiać, tylko na kogoś innego. Takie sensowne, nie? Odbierzemy kryjóweczkę jeszcze. Zaniedbaną. Mogę coś postawić, bo mam jednego robota. Co możemy postawić?
Generatorownię chyba, bo tu mam 18 generatorownię. Tutaj również. To tą postawię, nie? Na 18 poziom. 2 dni, spoko, niech będzie. <clears throat> Jeszcze jakieś ataki. 45 energii to mnie nie interesuje, ale 10 ataków by się przydało zrobić, co? Bo 4 punkty umiejętności są także, no. Panie i panowie, to jest na tym serwerze, to jest dużo, to lepiej niż treny. Mam nadzieję, że w kasynie nie trafię 80 trenów, bo nie wiem, kiedy będę to robić. Naprawdę, <laughs> nie chciałbym. Nie chciałbym. Chyba mam nawet zadania nadzwyczajne jeszcze dokładnie, ale nie chce mi się robić. Wystarczy, że zrobiłem dzisiaj na PL22 i już mam dosyć. Żygam tym. Chyba z jakiegoś klikera ściągnę, żeby mi robił te zadania nadzwyczajne <clears throat> i sprzedawał z automatu itemy, nieważne jakie, nawet jakby pety tam się trafiały, niech sprzedaje, ważne, że kliker robił, nie? Bo naprawdę, ja tak cierpię z tego powodu. W ogóle trafiłem fajną modyfikację na pasek, będę ją wirować. Nie wiem, czy dzisiaj mogę wirować? Nie, wirowałem. Smartwatcha jakiegoś trafiłem z misji. I co? Chyba lecim do kasyna. Dobra, misja się skończyła. Tutaj mam treny jeszcze. Punkty umiejętności wydałem. Nagrywa się niecałe 5 minut. No w kasynie dzisiaj głównie posiedzimy, będziemy hazardzistami, nie? <clears throat> Pogramy troszkę. Mam 200 żetonów, także 20 losowań. I zobaczmy, co los nam przyniesie. O, prawie 3 treny. A, chwila, jeszcze pecika zmienię, bo exp jak będzie leciał, to przynajmniej na tego, nie? Możliwe, że słyszeliście jakieś szumy or coś, bo sobie kaszlnąłem. W gardle mnie coś zaswędziało. Kurczę, blaszka. Ale naprawdę, o czymś dzisiaj chciałem powiedzieć, takie poruszyć jakiś fajny temat do gadki, a zapomniałem. Były dzisiaj skoki, takie kurcze, jak nie oglądałem ostatnio skoków dłuższy czas. Broń, spoko. To dzisiaj obejrzałem, to były te jakby mistrzostwa krajów, znaczy drużynowe skoki, o, nie, że w drużynach skakali. No to Niemcy byli pierwsi, nie? O 1/10 punkta nad Austriakami. O 1/10 punkta. To se do bani nie można wbić, nie? Typ z Niemiec się wyjebał na 143 metrach, pobił rekord skoczni i się wyjebał. Ale co ostatni nasz skoczek zrobił w drugiej serii, Kubacki zajebał nowy rekord skoczni o pół metra dalej i się nie wyjebał. I Polacy byli na trzecim miejscu, bo Norwegów zdyskwalifikowano. Chyba Forfang miał jakiś taki strój za luźny, nie? I to nie było dopuszczalne.
I ich ogólnie całą drużynę zdyskwalifikowali. Ale jak ten chłop, ten Niemiec się wypieprzył, to tak z tej dalekiej kamery wyglądało to strasznie. Później z przybliżenia nie, ale na trzeciej kamerze ogarnąłem, że on jakoś kolano se wygiął. Chyba cała rzepka to kurwa do wymiany, nie? Aż mnie zabolało, jak to widziałem. Tak mu poszło. Pewnie w kostce już ma rzepkę. Nie no, śmieję się, ale nie chciałbym, bo on skoczył już chyba na taki bardziej płaski teren, nie? A to twarde. W ogóle jaki to jest nacisk na nogi, to chyba 140 100 km na godzinę jest, nie? Także siła ostra. W ogóle sezon cały przytrzymać to jest też coś strasznego, nie? Jak ktoś trzyma cały sezon formę. No widzimy, że w kasynie tym nie idzie, bo to jakieś gówno ustawione. Inni to pety se dropią, o 200 energii, proszę, a ja tylko expa dostaję, no bez kitu. O, 18k expa, tego bym nie chciał. Nawet się cieszę, że tego nie mam. O, wspomagacz jakiś. <laughs> No nie. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Naprawdę najgorszy wspomagacz dostałem. A, zrealizuj teraz. Na 6 dni chyba z tego, co widziałem. Naprawdę już myślę sobie, o, może jakieś umiejętności, może nie będę chodzić teraz jak biedak. Chuja tam. O, i 15 poziom beta, jak widzicie, zaczynałem z końcówką 13, także ten exp przydaje się z tego kasyna, nie? 80 koła. No i nie kręcimy dalej, nie kręcimy dalej. Spoko, na PL22 se pokręcimy. Ale gówno, ale gówno, jeżeli to ma być zwiastun losowań z PL22, to ja podziękuję. Dobra, jesteśmy na PL22, chwila. Tylko najpierw zróbmy ataki. Zróbmy ataki najpierw se. Dzisiaj trochę porobiłem tych ataków, bo chciałem skończyć ten event, nie? Zaatakujemy tutaj, bo gdzieś kogoś tutaj w tej okolicy właśnie biłem. Lia chyba ostatniego biłem, albo i nie. Nie wiem. Zaraz zobaczymy w sumie, bo będziemy mogli. Mi się wydaje, że biłem. O, Sylwestra biłem, to chyba dwa razy wtopiłem, z tego co kojarzę. Pineczkę biłem. Ale na kim my skończyliśmy? Na Jazawie. Jak Yakuza. Yakuza, Yakuza, napierdala muza. O, tu mamy 60 energii do walki, także 3 ataczki, nie? 20 ataków przez cały dzień, elegancko. Ale w ogóle żetony lecą z Z tej ligi fajnie. A i w ogóle trafiłem pierwszy raz w życiu pelerynę ligową. Ja tak na początku, jak dropnąłem, to nie wiedziałem, co to jest, bo nie rozpoznałem, że to peleryna i tak sobie myślę, ej, co to jest, nie? Po chwili się tak po 2 sekundach domyśliłem, że to peleryna, nie? Ale w końcu mi wyleciała pelerynka. Fajnie to wygląda. Mam modyfikację na pelerynę, tylko że chcę ją odwirować, ponieważ nie daje mi siły, a mi zależy, żeby dawała mi siłę i to jeszcze chciałbym odwirować. Na razie mogę śmigać w tym, to daje mi 400 siły, także fajnie, nie zbawi mnie tam kilka dni wchodzenia jeszcze w gorszym itemku. Wow! I jak widzicie, uzbierałem cały secik. Na jakąś czkawkę mi się zbiera. Tu mam treny. W ogóle tutaj mam treny. I 9,5 misji to już chyba z tydzień temu zrobiłem, albo jak nie dwa. Ale też treny. Zobaczmy, no też treny. A zobaczmy, ile mamy trenów. Prawie 7,5 kafla. Także spoko, nie najgorzej. Te modyfikacje trzymam sobie, jak trafię itemki pod kondycję z miejscem na dziurę, znaczy na modyfikację. Ale dzisiaj robiłem zadania nadzwyczajne, jak widzicie, i nic nie trafiłem. Mam 180 umek do wydania, także to wydam teraz. Trzymałem to na odcinek. Serio. Trzymałem na odcinek, nie wydawałem. W ogóle to przez kilka odcinków chyba ten. Nie wydawałem tego, bo zwyczajnie zapominałem, ale nie szkodzi. Nie przejmujemy się tym. W ogóle mam 60 baniek już, nie wiem jakim cudem, ale już chyba 300 milionów będę zbierać. Ja miałem w planach sobie tam przy 300 gdzieś uzbierać te 300 baniek, nie? A tutaj szybciej poszło, nie? O, ten już jest wyekspiony, ta koza. Także lecimy z tym, z Harley'em, bierzemy go na samą górę i zmieniamy, ponieważ mamy event skończony oraz mamy telefony alarmowe. To sobie wezmę, bo już nie mam trenów. Także możemy to wykorzystać. Jest, o kurczę, już taka godzina? W pół do 11? Ostro. 15 energii, ile mam? 51? Nie, to jeszcze nie będę brać. Najwyżej jutro sobie wykorzystam, bo jutro mam cały dzień wolny. I to zostawię, bo to jest tygodniowy telefon alarmowy. Dobra, idziemy na event. Mamy 3 punkty umiejętności, kozak. Mamy jakieś tam monetki i mamy 78 koła expa. Także zajebiście i kończymy. I mamy wspomagacz misji minus 50% na 7 dni. I co możemy wziąć? Każde to gówno, ale wezmę to, bo jest najdroższe. Jest najdroższe, także możemy sobie to sprzedać. Mam w ogóle tutaj te pudełko. W ogóle ostatnio sobie ogarnąłem, że ja przecież zbierałem te pudełka. O, mam jedno miejsce w depozycie.
Co możemy tu schować? Rzutki jakieś, nie? Albo pudełko. O, pudełka se schowam. O, to żem schował. Jeszcze żeby było ładnie, to damy taką. Przydałoby się kupić to chociaż stronkę, nie? Ale szkoda mi opon na to. Wiadomo, maskę trzeba trzymać na pamiątkę. W ogóle pasek odświeżyłem, ale to chyba wam mówiłem. To znaczy trafiłem nowy pasek i czekam na modyfikację, nie? Trafiłem plus 70, ale ciężko będzie dobrze ją odwirować, ponieważ tutaj ten pasek daje mi samą siłę oraz modyfikacja na niego daje mi samą siłę, a mi zależy na sile. O, jeszcze mam tutaj ten. Kryjówkę do ogarnięcia. Buty minus 20 to odwirujmy. Garnitur to też będzie na minus. Nie szkodzi. Ważne, żeby później se selnąć, nie? 2 expa stąd odbieramy. 300 siły nie chcę. Jakby było na pasek, to bym wziął. Dobra, i mamy jeszcze 13 punktów do wydania. Także wydamy. Ale jeszcze przed kasynem. Jeszcze przed kasynem mam dla was raczej nie niespodziankę, ale spodziewaliście się tego, także nie wiem, jak co nazwać. Nie niespodzianka po prostu. A, wyniki konkursu, no tak. Wyniki konkursu mam. Zaraz będzie wszystko wiadomo, kto wygrał. Te konto chyba na PL17 bodajże. Także zaraz sobie kogoś wylosujemy. Specjalnie tutaj daję w 14 minucie odcinka, ale to nie szkodzi, bo wiecie dlaczego? Ponieważ mi o to chodzi. Dokładnie, mi o to chodzi, żeby to było późno, ponieważ ten, kto ogląda, się dowie, że wygrał i takiemu komuś się należy. Dobra, load comments. Wczytuj tam. O, plecy mnie swędzą. Powiem wam, że na siłkę wróciłem, to czuję się jak połamany, nie? Kurczę. Powiem wam, że obolały cały jestem, dawno zakwasów nie miałem. Tomasz Kaluga wygrał. Gratulacje, czapka zgodnie z wymaganiami. Dam ci suba. Też ktoś mi powiedział, że mogę se kliknąć i będę w jego profilu, a ktoś mi powiedział, że można zrobić również Tobiasz Kaluga, pójść pod film, Ctrl F bodajże, Tobiasz Kaluga szukać. I to jakoś powinno się zaznaczyć chyba, tak? O, Super Punch, pozdro Super Punch. Nie wiem czemu, ale mi się rzuciło te 3 szóstki w wyniku.
Ej, tu chyba nie. A, jest tutaj, a mi coś podkreśla na czerwono. A ktoś jeszcze mi mówił Ctrl G. Chwila. Aha, to jest to samo co Ctrl... O, już jest. To jest to samo co Ctrl F. Wygrałeś. Podaj maila. Podaj maila mi pod tym komentarzem. Ja ci wyślę pasy, tylko najpierw będę musiał je znaleźć. <laughs> Bo dużo mam tych kont na konkurs. A z racji, że 5 dni nie było odcinka, to troszkę mi się tam, wiecie, no pozapominało, nie? Ale nie przestajemy. Mamy kolejne konto do rozdania na PL20 Kacper 2K17. Pozdro dla Shoxera, dzięki wielkie za konto. Konto 200, prawie 50 poziom. Myślę, że ktoś przytuli takie konto, bo pecik jest fajny. Dla mnie jest zajebisty, powiem wam, ja chciałbym mieć takiego na PL22. To jest mój wymarzony pecik. Znaczy no, jeden z takich wymarzonych, nie? Jest kozacki po prostu. Punkty umiejętności sobie wydacie. 300 siły w podstawie, także będziecie mogli zadania nadzwyczajne robić sposobem. Jakieś pojedynki tutaj. Wiecie, ja tego nie sprawdzam, nie? Zbytnio. Kupię wam wspomagać i możemy zrobić jeszcze ataki. Tylko kurczę szybko, bo jeszcze kasyno chcę zrobić. A nie chcę wrzucać 20-minutowego odcinka, ale tak będzie. Niestety. No i mam nadzieję znów, że jak ktoś wygra, to po prostu będzie grać na tym, nie? Ja później tam już się nie wtrącam nawet, czy ktoś gra, czy ktoś nie. Po prostu ma to ma i robi co chce z tym kontem, nie? Co macie napisać? Liga. Liga napiszcie i w następnym odcinku będą wyniki. Jak piszecie, kiedy będą wyniki, to zazwyczaj nie odpowiadam, bo mówię, że w kolejnym odcinku. A kiedy kolejny odcinek? Ja sam nie wiem, po prostu jak jestem i chce mi się, to se nagram, nie? Prosta sprawa. Ale dobra, lecim już zara, lecim do kasyna, będziemy kręcić ruletką. W ruletę będziemy grać, ruską ruletę. To będzie ruska ruleta. 43 kręcenia, także lecimy. Dzisiaj zrobimy 30 kręceń. Mam nadzieję, że coś fajnego nam siądzie. Exp, no gówno. Ta nuta co leci, nie wiem czy słyszycie, mogę wam ją podgłośnić. O, teraz słyszycie?
To kurczę, mi się tak z wakacjami, powiem wam, kojarzy. Z tymi wakacjami, co było. Ale takimi, ja jak tą nutę słyszałem, to ja taki pozytywny byłem zawsze, nie? Nie wiem czemu. Taka kurczę pozytywna, fajna pioseneczka, ale kasyno nie jest pozytywne. Jest ściekiem, kasyno to ściek. Jak w realu. Nie wiem, nigdy w kasynie nie byłem. Jedynie w GTA, jak musiałem misję dla Uziego robić. I dla Caliguli. Później chyba się odpierdalało tego Caligula. Czy tego właściciela, czy nie. Czy z nim później chyba, z nim się później było chyba. A nie wiem w sumie. Nie, bo było Caligula i De Rossi? Nie wiem, w GTA dawno grałem. Ale było coś takiego. A chuj. Najważniejsze jest, że dla Uziego się robiło misję. On udawał, że jest widomy, a tak naprawdę był niewidomy. I podawał rękę zawsze celnie, nie? To był, kurczę, skurczybyk. Mądry, skubany taki. Ale gówno nam leci w tym kasynie, to jest tragedia. Jak ja widziałem, co ludzie wygrywają, no to zobaczcie, tu wspomka, to gówno akurat. Nie wiem, czemu to się chwali ktoś tym, znaczy to system wybiera, nie? Mister Dziadek wygrał, o, poziom 69, także na ten poziom spoko jest tyle cashu, 70 koła. O, współczuję, bo też to wygrałem. O, i zobaczcie, 80 trenów. Kurde, no znów myślałem, że będą treny. Ja pierdzielę, no ja chcę peta jakiegoś trafić. Znów monetki. Ale gówno, ale gówno. O, możliwe, że słyszycie <laughs> fotel skrzypiący, ale to nic. Po prostu mam skrzypiący fotel i tyle. I mnie swędzą plecy. Na lewej łopatce. O, no i to jest kozak na 6 dni. Bieraj to, realizuj teraz. Przeżyję może. Ostatnio takiego misklika zajebałem, że chyba 3 oponki zużyłem. Ale jestem przyzwyczajony do tego. No i teraz będę mógł przeżyć za ten wspomagacz, który dostałem, ponieważ będę miał więcej oponek. O, i dostałem rzuty. Mam nadzieję, że dostanę jeszcze broń. Na PL10 ją dostałem, nie? Bo to jest secik. Tu gówno. A 4K expa. Nie najgorzej. No jeszcze 10 kręceń mamy. No panowie. Panewki, jak to się mówi. Się mówi się. Dajcie coś, kurwa, ja biedny jestem. Ja taki Polak typowy, nie? Sam nic nie dam, a wezmę to chętnie wezmę, nie?
Ale gówno. Ależ tynks. Żartuję. Gówno najgorsze. O czym mogę wam opowiedzieć? Że nie jestem ulaną świnią. Bo wróciłem na siłkę. A w sumie to mówiłem, bo mam zakwasy. No, ale serio, zakwasów dawno nie miałem. Już nie wiem, jak to jest. Ale teraz fajnie, fajnie. I znów mnie plecy swędzą. Plecy swędzą. O, punkty umiejętności chyba. Dokładnie 4. No Jezu, Jezu, Jezu. Dajcie mi coś w kasynie tym zakompleksionym gównie. Nie wiem, jak ludzie mogą wyjebywać na to oponki. Już lepiej se kupić pasek energii za to, bez kitu, za dwie oponki. No jak widzicie, no co tu leci? No nic, kurwa, nic. To 17 level peta wbiłem, ej, to spoko, nie? Bo tu leci z tyle co z misji w sumie tego expa. No już myślałem, że pet będzie. Fajnie by było. Zajebiście by było. Ajajajajaj, myślałem, że znów pecik będzie. No i chuj. Ale klnę. Lipa się stała, panowie. Lipa. Ej. A, dobra. Już się zdziwiłem, czemu telefonu alarmowego mi tutaj nie zaliczyła, po prostu tego nie odebrałem jeszcze. Dobra, dobra, wszystko jasne. Wszystko jasne, panowie. Tylko tak. Czyny, czyny. Nie, biorę żetony. Dawaj żetony, jutro se pokręcę. Póki jest, to pokręcę, mimo że to jest gówno. Ale rzutki mam fajne, plus 137. To jest siła. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Masakra, 24 minuty. Dzięki za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się, yo.